Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. No ciśniemy ostro z tematem serowym. Była długa przerwa, więc teraz trzeba nadrobić. No i trochę wstyd, że naprawdę po 2 albo 3 latach serii serowej w końcu po raz pierwszy nasz staropolski cenny ser koryciński. Koryciński, zobaczcie, jest oznaczenie geograficznej ochrony produktu Unii Europejskiej, więc to oznacza naprawdę, że jest to wyjątkowa, wyjątkowa rzecz. Jak z każdym takim produktem wiąże się ciekawa legenda, pytanie na ile prawdziwa, bardzo prawdopodobnie, że było to faktem, czyli chodzi o to, że w czasie potopu szwedzkiego, XVII wiek, połowa XVII wieku, szwajcarskie wojska zaciężne brały udział po stronie polskiej w bitwie pod Korycinem i ci ranni Szwajcarzy, którzy byli potem poddawani leczeniu w miejscowych majątkach, przekazali tubylcom tajemnicę tworzenia, wytwarzania sera podpuszczkowego z niepasteryzowanego mleka krowiego. Nie wiem jak obecnie, czytałem, że to są podgrzewane te mleka, czy one są pasteryzowane, to nie wiem. Na pewno mleko krowie. No i z podpuszczką też było ciekawie, bo w oryginale były to wysuszone i starte na popiół cielęce jelita, czy też cielęce żołądki. Tak, żołądki, bo w żołądkach jest oczywiście ten enzym. Natomiast teraz jest to podpuszczka mikrobiologiczna. Koryciński na pewno każdy fan serów zna, więc bardzo się cieszę, że puszczam to na tyle późno, że dacie mi znać, jakie najlepsze, inaczej, jacy najlepsi producenci są serów korycińskich. Ja mam dwa, czysty i z dodatkami, od producenta Zarzeccy Spółka ZOO, nabyte w Auchanie. Dajcie znać, bo ja próbowałem oczywiście wielu korycińskich i zawsze trzymały klasę, trzymały poziom, ale może jest jakiś producent, który się mocno wyróżnia na plus. Zatem słucham Was w komentarzach, dawajcie znać, jakiego producenta korycińskiego sera należy spróbować. Zaczynamy oczywiście od czystego. A, to jest ważne. Słuchajcie, on podobno zmienia swoje właściwości wraz z dojrzewaniem. Tutaj mam datę spożycia A właśnie, 22 stycznia, więc tutaj właściwie powinienem go jeszcze poleżakować, bo ten ser mi się tutaj już wychodzi z daty ważności, ten jest do 8 stycznia, a to jest właściwie za 2 dni, więc podobno im dłużej leżakowany, tym bardziej intensywny. No nic, sprawdzam jak teraz taki właśnie, który ma jeszcze chwilę przydatności, sprawdzi się w aromacie i smaku. Tak to wygląda. Wiadomo, zbita struktura, sprężysty, ja już to czuję w palcach, taki gumowy trochę. Pachnie bardzo, znaczy nie tyle, że neutralnie, no aromat nabiałowy. Okej, nie jest to jakoś specjalnie mocny, silny aromat. Tak jest, ta zwarta, sprężysta struktura, zbita, taka trochę gumowa, ale fajnie się, to nie jest tak, że on się ciągnie w ustach. Rzeczywiście to jest baza. Pierwszy raz jem bazę, zawsze jadłem z jakimiś przyprawami. Baza faktycznie tak ma trochę mało wrażeń jest. Słoność jest umiarkowana, jest ta sprężystość, fajnie, ale rzeczywiście czegoś brakuje, więc ja myślę, że ta baza może być fajna, jak ona nie tyle nawet dojrzeje, co nawet ją się trochę przetrzyma po czasie terminu i wtedy ona może nabrać jakichś ciekawych motywów aromatyczno-smakowych. Sam w sobie ten ser jest rzeczywiście bardzo dobrą podstawą pod dodatki ziołowe i wszelkiego chyba innego rodzaju. Czego tam nie było w Korycińskim, tego jest od cholery. Ja wybrałem pomidor, bazylia, czosnek. Także za chwilę podładowuję baterię i wracam z tym serkiem. Dobra, kroję szybko, bo może starczy baterii. Jedziemy. Pomidor, bazylia, czosnek. I rzeczywiście on już jest na tej granicy przydatności. Czy będzie jakaś różnica, oprócz oczywiście tych dodatków? No, już się wyjmuje trochę ciężej, jest bardziej oślizgły. Zobaczcie, on się kruszy, więc rzeczywiście te kilka tygodni tutaj robią różnicę. No, w aromacie nie ma jakichś specjalnych oznaków dojrzewania. Czuję bardziej pomidor. Nawet czosnek jest słabo wyczuwalny, bazylia też. Jak na języku.
Trochę stracił tą swoją sprężystość, zyskał taką miąższystość, tak jakby, taka ziarnistość jest wyczuwalna. Raczej nie od dodatków. Sama konsystencja sera się zmieniła. Więc rzeczywiście ten trop, by takiego właśnie czyściocha, generalnie zgadzam się z tym, co piszą producenci, że jest to taki śmietankowy charakter, trochę właściwie neutralny, nijaki, że można by było go podtrzymać dłużej i zobaczyć, co się z nim stanie. Natomiast tutaj wszelkie te jakieś aspekty dojrzewania zaburzają te dodatki. Czuć zdecydowanie tą bazylię, czuć pomidor, czosnku mniej. Ale generalnie te dodatki świetnie się komponują właśnie z tą śmietankową bazą. Koryciński jest świetny, bo to jest rzeczywiście coś, jakoś niekoniecznie znajduję odpowiednik tego typu sera. Właśnie to jest półmiękki, półtwardy, taki <laughs> polomiękki. Bardzo ciekawy, inny niż dojrzewające miękkie, dojrzewające twarde. On jest czymś pośrednim. Bardzo fajnie, że w Polsce taki ser powstaje, więc ja bardzo chętnie zawsze po koryciński sięgam. I proszę Was jeszcze raz, dawajcie znać, który producent jest najlepszy, jeżeli chodzi o korycińskie. No dobra, udało się na jednej baterii. Na razie, do następnego.